Naprawdę jest to spoko. Dzięki za wycieczkę.
Do usług. Co robisz w ogóle teraz?
Za dwie godziny pociąg, ale muszę coś sprawdzić. A wy?
Słodkie nic, słodka przerwa.
Dobra, nara.
Pa, pa!
Prawda czy wyzwanie?
Prawda.
Czołg, statek czy samolot?
E, czołg? No to czołgów tam mają kilka tak fajnych. W samolocie to przynajmniej jest atmosfera. A statek? Statek to w filmie jakimś idzie.
Panu Kleksie!
Najbardziej to mi się podoba powietrze, ten las, no i zalew.
Wyzwanie.
No to co ci tu dać?
Mogę zjechać po barierce i zrobić backflipa.
Nie, nie, coś lepszego.
Z zamkniętymi oczami.
Coś innego muszę wymyślić. Mam! Załataj dziury na Staszika.
Dawaj. Aha.
Chodź, stary, szybko, mam sprawę.
Jutro ustalamy trasę na przejazd Marty!
Patrz, patrz. Tu jest wejście do podziemi Skarżyska.
Ale no to są jakieś tylko stare schrony.
Jakie, jakieś stare strony. Super przygoda będzie, obiecuję ci. Pomyśl o tym, pomyśl o tym.
Dobra, to możemy jutro iść.
Może być jutro. Muszę iść na pociąg, nara.
Siema, dawno się nie widzieliśmy.
No, to co dzisiaj robimy?
Jak to co? Chodźmy na miasto.
Avanti!
No i wyruszyli. Ty także możesz dołączyć do grona miejskich przewodników. Wystarczy, że weźmiesz udział w naszych warsztatach. Zapraszamy serdecznie. Fundacja Wczoraj dla Jutra.